Chyba z 10. raz, więc szybko i na temat. Jeżeli ktoś chce mi wysłać paczkę, tutaj macie dane do wysyłki. W miejscu numeru telefonu wpisujecie swój numer i nadajecie je w aplikacji InPost Mobile. W sensie te dane wpisujecie w tej aplikacji. W miejscu numer telefonu wpisujecie swój numer i już błagam, zaczynajmy, żebym znowu nie zepsuła wstępu. Słuchajcie, wydaje mi się, że takich odcinków będzie więcej, bo ja uwielbiam śledzić ludzi, a dzisiaj będziemy śledzić moją siostrę, bo wydaje mi się, że coś przede mną ukrywa, a ja, jako osoba, która po prostu kocha wszystkiego się doszukiwać w ludziach, to muszę to sprawdzić. Także zostańcie ze mną i pokażę wam wszystko, ujawnię jej tajemnicę.
Cześć widzowie, mam dla was bardzo ważną informację, ale powiem wam ją dopiero jutro o 23:59. To jest dla mnie serio ważne, więc jutro widzimy się z każdym za minutę 24.
I słyszeliście, co ona tam gada? Wydaje mi się, że jakby miała przede mną sekret, to by nie gadała o tym na YouTube'a, więc to pewnie...
No, a tu jest Madzia, nie wiem, co tutaj robi w sumie, bo...
Dobra, idziemy, idziemy.
No, kolejny szorcik nagrany. Pamiętajcie, jutro 23:59 na YouTube. To jest bardzo ważne. Teraz już się mogę z tą wyjść.
Patrz, nie wiesz, ona tutaj zostawiła swój...
Ej, dlaczego kradniesz mój telefon?
Tylko tu zostawiłaś.
No na pewno, nie okłamiesz mnie.
I widzowie, bo to jest serio, bo wy chyba nawet widzieliście. Ona nie wzięła tego telefonu.
Co ty mówisz? Jaki filmik nagrywa?
Nic, nic!
Kochani widzowie, już za niedługo, czyli za dokładnie godzinę, zobaczycie coś. No, kolejny szorcik nagrany.
Okej, słuchajcie, byłam cały dzień w domu, ale musiałam teraz wyjść, bo naprawdę Małgosia, nie dość, że nie wstawia tego odcinka, to ciągle jest na tym samym trzepaku, a jest już prawie północ. No, co prawda dzisiaj jest mega jasno, nawet nie wiem czemu, tak strasznie jasno. Strasznie, jak na północ, ale no jakby i tak się nie powinna tak włóczyć po tych trzepakach, więc poza tym powinna to, wiecie, opublikować już minutę temu ten filmik, więc nie wiem, co z nią jest, dlatego znowu wyszłam z domu, żeby to sprawdzić. Patrzcie, tam coś tam sobie biega.
Hej.
Co ona mówiła? Słyszeliście to? Ja nie wiem, co ona mówi, chyba jakiś Irek czy coś, nie wiem. Ej, co? Czajcie, czajcie. Ej, co? Zostawiła telefon. Dobra, bierzemy. Dobra, mamy jej telefon. I ona się chyba nawet nie zorientowała, że zabrałam jej...
Madzia, chodź!
Co?
Idziemy do domu.
Co? Nie wiedziałam, że ona mnie tu widzi.
Dobra, nie wiem, o co jej chodzi, ale niestety ona ma telefon na hasło i nawet się nie da. Nie wiem, nie wiem.
Widziałam go. Ej, chciałam tutaj tylko coś nagrać.
Na pewno nie widziałam. Aha, nagrać, to masz, masz. Masz to.
Ej, pod brzuchem, masz mi go wyczyścić.
Sorry, masz.
Pod brzuch... Nie, masz mi go wyczyścić.
No dobra, już ci wyczyszczę. Tutaj na szczęście jest niedaleko stąd bagno.
Okej, misiaczki, wreszcie nadszedł ten moment, żebym wam powiedziała to, co zapowiadałam od roku. Okej, no może miesiąca. Ale chodzi o to, czy mam chłopaka. No bo ostatnio nagrywałam dużo filmów z takim jednym chłopakiem, moim przyjacielem, więc nie wiem, skąd te pytania. W ogóle się nie spodziewam. Znaczy nie wiem, skąd te pytania się znalazły. No, ale... No... Nie mam chłopaka. Co? Co ty robisz?
Nie, nic. Bo słuchajcie, bo ja nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi z tym, że ona się tak zachowuje, ale Małgosia, idź stąd.
Dlaczego?
No idź! Małgosia, bo chciałam coś...
Co mam robić niby?
Gadam z koleżanką, muszę jej powiedzieć mój sekret.
Wiecie, że nagrywasz filmik.
No, nagrywam, żeby potem jej to wysłać, bo ona teraz jest offline.
O, sekret. To ja nic nie nagrywam w takim razie.
Dobra, to se nie nagrywaj, ale wyjdź za tych krzaków, bo to żałośnie wygląda.
A myślisz, że ja ciebie nie widziałam?
Czekajcie, muszę podjaśnić trochę, bo już północ, po północ.
A myślisz, że ja ciebie nie widziałam cały ten czas?
Dobra, dobra, weź już. Ja tylko patrzyłam na ten twój filmik. Powiedziałaś już ogólnie wszystkim, no to wiadomo, że ja też bym to zobaczyła tak czy siak. No a więc ogólnie ja nie wiem w ogóle, czemu ona się tak zachowała, ale powiem wam szczerze, że naprawdę ona nigdy nie wychodzi tak długo z domu. I ona, jak zaczęła gadać dopiero, to się zorientowałam, że coś jest serio na rzeczy. Że o tym, co gadała o chłopaku, jakimś niby przyjacielu, że nie jest jej chłopakiem, jeszcze miała takie oczy dziwne, w sensie takie <gasps> wow! A co ty robisz?
A nic, nic nie nagrywam. Mówię, tak jak ci mówiłam.
Okej.
O, wolno się
I wydaje mi się, że jednak kłamała, bo możliwe bardzo, że to jest właśnie ten jej sekret, bo no tak mi się po prostu wydaje.
<clears throat> Piękny dzisiaj zachód słońca, nieprawda?
No tak. Małgosia, zachód był 3 godziny temu. Albo 4.
A nieprawdaż?
No, Małgosia, nie chodź za mną. Ja próbuję coś tutaj przegadać z kumpelą odnośnie sprawdzianu.
No to dlaczego mi nie chcesz powiedzieć o
No, dlatego, że są wakacje. I nie mamy sprawdzianów.
Dlatego mi nie powiedzieć.
A w sensie mamy sprawdzian. No nie, no bo gadam o jakiejś tajemnicy mojej.
Szybciej, bo się zmieszczę w pięciu shortach.
Co?
No. Będę musiała.
Nie pozwalam ci to publikować.
Nie, ja nic nie nagrywam. Ja patrzę sobie na te piękne.
No to dobrze, że nie. Już nie muszę się chować. Okazało się, że Małgosia to wszystko widziała i pozwoliła mi teraz nagrywać, pod warunkiem, że tylko dla mnie to nagrywam i nigdzie tego nie opublikuję. No, no nigdzie. I no mów, mów już, co chciałaś.
No, więc chciałam powiedzieć, że Irek to moja przyjaciółka.
Co? Ale co?
No Irek.
Ale miałeś powiedzieć co do tego chłopaka.
No, więc to jest moja chłopaczyzna.
Co?
Żartuję, nie mam żadnego chłopaka. No, tak na serio, moim chłopakiem jest Kasper. Z byłej klasy mojej siostry.